Pierwsze tankowanie. Kurde, pierwszy wyjazd. <laughs> Gościu nagrywa sobie. Pierwszy raz na myjni. Kurde, no z tym mam ciągle problem. Miał ktoś problem z was taki? Już tam psikałem różne specyfiki. O. Mam brudne rękawice. Nawet nie było kiedy ich wyczyścić. Po jeździe na bagim. Jakoś na szybko je przeleciałem szmatą. Nie jestem w ogóle przygotowany na tą jazdę. Ale lecimy. I oficjalnie zaczynamy nowy sezon 2024. Co jest w ogóle? <laughs> Ale spalił kapcia. <laughs> Ja nie mogę, Chuck Norris, no Chuck Norris, nie?
Yeah, I wanna get the Rari, but I know it takes some time. Pre-roll, shorty, light it up, you know you fine.
Także siema, siema, witam was w kolejnym motovlogu na moim kanale. Z tej strony Whiteout, jeśli jeszcze wiecie w ogóle, kto to jest. O, brakowało tego. O, policja. Ale my sobie tutaj na spokojnie lecimy. Policjanci z naszego miasta są bardzo przyjaźni. <laughs> Jak leciał olej z lak, tak leci dalej. Przez całą zimę nawet nie było kiedy się zająć maszyną. Jedynie olej wymieniłem i to byłoby na tyle. A słuchajcie, w dzisiejszym motovlogu po prostu podsumujemy sobie tamten rok, co tam się działo. No i poznamy nowych kolegów, do których właśnie teraz jadę. Słuchajcie, napisał do mnie, z tego co pamiętam, to Łukasz? Chyba Łukasz. Które lata? No właśnie, zaraz zobaczycie na czym. I ktoś jeszcze z nim powinien być, więc zobaczymy. O, chyba tam ktoś leci już. Nie, to nie jest on. Kurde, coraz więcej motocyklistów w tej małej, kurde, wiosce. Aż dziwne, powiem wam, no bo pamiętam jeszcze, jak jeździłem na RC, no to tutaj naprawdę o motocyklistów było bardzo ciężko. Cały czas coś mi, kurde, tak dziwnie wieje. Nie wiem, w kasku coś tak dziwnie. Jest szeryf. Panie szeryfie, przechodzi pan czy... <laughs> Ja nie mogę, Chuck Norris, no Chuck Norris, nie?
Powiem wam tak, asfalt jest jeszcze nierozgrzany, więc szaleć nie będziemy. No ludzie, którzy jeżdżą autami, nie są jeszcze przyzwyczajeni do tego, że motocykliści już wyjeżdżają. Ale tego brakowało, naprawdę. Trzeba uważać, bo jeszcze takiego piasku leży dużo na drogach. Także dzisiaj nie mam zamiaru się kłaść w zakrętach. Oczywiście w dobrym tego słowa znaczeniu. Po prostu nie będę się składać. Jedziemy sobie na spokojnie, ale dziury tutaj powiem wam, że odkąd ja tu pamiętam, tu są takie straszne drogi. Nie ma czasu, żeby ktoś je zrobił, nie? Kurde, te co jakieś wywieczniki ja tu mam na tym kasku i one są jakieś takie dziwne. O, może teraz będzie lepiej. Ale powiem wam, że jest ślisko w ciul. Jak mnie zarzuciło lekko. <laughs> Słuchajcie, co do poprzedniego roku, jak pamiętacie, było parę filmów. Nie były one jakoś regularnie, no ale były. W tym roku stawiam na pewno na więcej filmów. O, co się dzieje za nami? Kurde, no nawet nie mogę się wypowiedzieć do końca, bo cały czas coś się tu dzieje. W tym roku na pewno stawiam na to, żeby więcej filmów wam wrzucać, ponieważ chcę, żeby to była główna rzecz, którą będę robił w tym roku, czyli ten YouTube. No i mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Się wszystko okaże, tak? Co roku jest to gadanie, że w tym roku będę wam wrzucał tego, tego, tego. Wiadomo. Wiadomo, co wychodzi. W tamtym roku było jak było, zobaczymy jak będzie w tym. Ale moich kolegów tutaj nie widać. Miałem się z nimi spotkać i ich nie ma. Kurde. I ten kask mi tak syczy, co jest z nim nie tak? Nie wiem, ale się zmachałem. <laughs> Dawno, dawno nie latałem. No tutaj jakąś taką dziurkę mam, którą musiałbym sobie zakleić, a nie mam czym teraz. Tam coś widzę, że leci. No zobaczymy, czy to oni. Ale wstyd z tymi rękawicami, ale mówię wam, po jeździe na bagim po prostu one były tak w błocie całe, że i tak dobrze, że mi się udało je chociaż trochę wyczyścić. Zobaczmy, lecą, lecą. Z kierunkowskazem ktoś tam leci nawet. No, zobaczmy, kurde, ciekaw jestem zawsze na nowych ludzi, żeby poznać na motocyklach. I to nawet dwa motocykle. Fajnie. Tutaj jakiś pan też, a nie pani na zlot widać, przyjechała. Ale cichutkie. Siema! Jakie cichutkie. Pani też na zlot. <laughs> Ale cichutkie.
Ale golf dał. Siema. DB Killer jest?
Gdzie tam, kurwa?
Nie ma DB Killera?
Po co? A jeszcze będę to wypierdalał. Chyba, ale to później.
A, kata.
Będzie jeszcze mocniejszy, kurwa.
No taki kurde, nie za głośny, nie?
No. No przez to właśnie, przez to gówno z tyłu, nie?
Przez kata.
Ty masz jaką pojemność?
600, R6. Nie, ja nie wiem, czy mam te kata, czy nie. Co?
Homologację będziesz miał, nie?
Na co?
Bo to R1, tak? Wycofali, czy coś tam?
Ta, R1 wycofali teraz, no.
Pojebane, nie?
No.
I jak na sporcie się jeździ?
No teraz tak ci powiem, pierwszy raz wyjechałem od ostatniego czasu, ale fajnie, fajnie.
Koni?
R6? Ona ma 100, 128. A czemu tak buta masz?
Bo się rozjebał zamek dzisiaj.
Jebnął mu zamek niedawno.
A.
Tak, dlatego, że mi zrobił, wiesz?
A masz taśmę ze sobą?
Nie, nie.
Kurde, bo tutaj coś mi syczy tutaj, nie?
Kolegi właśnie byłem też.
Nie wiem, czy mam tutaj dziurkę i nie wiem, czy tam mam ją zaklejoną od środka, czy nie.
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 Padło ci to na ten, na...
Ta. Ta.
Z tej strony też, nie, z tej...
Tutaj mamy zaklejone. I kurde, mi tutaj tak niefajnie syczy.
Ty, Adrian, nie masz taśmy? Może w aucie?
Masz?
Serio się pytam.
Nie, nie mam.
No i co, ludzie? Już wiem, dlaczego coś mi dmucha. Po prostu mam tutaj taką dziurkę od wiatru, nie wiem, kurde, mi się tu coś odczepiło. Ciekawe, co tam za motocykle jakieś jeszcze są. Chyba jakieś mniejsze pojemności. Ale teren ładny, zobaczcie, jak zalane wszystko. <laughs> Jeszcze znajomy tutaj za nami przyjechał. Ale zalane, ja. Ale masakra. O, motocykle to jest jednak fajna sprawa, powiem wam.
<laughs> Ale spalił kapcia. Ale śmierdzi. O Boże. Pięknie. Co jest w ogóle? Nagrałeś się? O co chodzi? Czemu pokazała w ogóle środkowy palec? Bo nie wiem. Czemu pokazała środkowy palec?
Nie wiem, zaraz możemy zapytać.
No.
Chyba starczy, nie?
Nie, to na luzie, będzie git. No i kozacko. Siema. Latacie? Co to za pojemności?
8, 5.
85, a tamten?
2, 8, 5.
Aha, o kurde. Już daje radę, nie?
No, dają.
Ja powiem wam, że nigdy na takim tym nie jeździłem. Ale to ma już chyba z 20 koni, czy coś takiego, czy tam...
No, oryginalnie ma 36, ale trochę pod tego podobioną i ma 41, 40.
O kurde. No. Co ty gadasz? Nieźle. Jakiś remont musiałeś robić już? <laughs> Nieźle.
Mały silniczek, ale jest mocny.
Musimy się zgadać, ja bagiem polatam, a wy tym. Napiszcie do mnie na tym, na Instagramie.
Okej.
Jo, podziwiam młodych. Szybkie to, kurde, poszedł. Jak oni tak szybko kółko zrobili? Zmienione. <laughs>
Nie masz kurwa drewno. Ja z tego wszystkiego chyba pewnie naj... Nie wiem jak... Nie, on z kabio też ma pewnie ten. Masz R?
Też nie jest ciężka.
Ewka taka bardziej sportowa jest.
Ale taki jest, kurwa, wiesz, taki masywny, kurwa, mnie wkurwia tak.
Ale kierownica szeroka, nie?
Szeroka, ale on jest zwarty, on jest krótszy pewnie od mojego, nie?
Bo to jest inna, nie? Niż oryginalna.
Tak? Jeździłem Z-ką 650, to mniejszy się wydaje. W sensie 650 mniejsza na pewno jest.
Ja właśnie się czaiłem na albo 800, albo 900.
No 650 jest taka jak mój gdzieś.
O, no, no.
Ej, mogę na Insta sobie wrzucić wspólne zdjęcie, że stanął tak?
No. Ta.
O, nie może.
No.
<laughs> Ty, ale ciekawie.
Twarde siedzenie strasznie jest.
Ale tak miękko. Bardzo. Cześć, stanę sobie obok ciebie. Żeby motor było jakoś widać. Dawaj tutaj może. Albo ty se stań tam. Sprawdź, jak wyszło. <laughs> Aku mi padło. To. No to. Napycha muszę odpalić. Jo. Ta. Czekaj. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. O. Dla mnie <laughs> ten rok to jest po prostu zaczęcie wszystkiego od nowa. Naprawdę taki reset. Również z YouTube'em, więc ja się do tego przykładam na pewno w 100%. To z kaskiem, z tym wiatrem lipnie wyszło naprawdę. Więc was za to przepraszam, nie przewidziałem w ogóle tego. Nie wiem, co się w ogóle z tym kaskiem stało przez ten czas, że tak wiało i że ta dziura się tam zrobiła. Po prostu niech czas pokaże, niech czas zweryfikuje. Obserwujcie, followujcie, subskrybujcie i tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ten rok będzie naszym wspólnym rokiem, że razem po prostu ten sezon dobrze zaczniemy i wespniemy się na sam szczyt, jeśli chodzi o motovlogi w Polsce i vlogi motoryzacyjne. Wiadomo, Buddy nie przebijemy, ale możemy choć w minimalnym procencie zbliżyć się do tego poziomu Buddy. Myślę, że chociaż to w minimalnym procencie jest wykonalne. Po prostu widzimy się w kolejnym motovlogu. Trzymajcie się.